Uwaga na jeżowce. A po tych kawolach tak się nie wchodzi leciutko. No. Gdzie? Gdzie? Nie, to jest kamień taki wrośnięty, jakimś takim mchem. Dobra, płynę tam dalej.
Tutaj mamy skrzyneczkę pocztową taką małą. Właśnie wypisujemy kartkę. Zobaczymy, po jakim czasie do Polski dotrze. Tam będzie szła do biblioteki. Sprawdzimy pocztę albańską. I siup. I już w skrzyneczce. Jest legendarny Mieczysław. Na awarii stoi. Tutaj sobie szeryf zaparkował. No, ja potem też idę i mówię, ktoś dzwoni do mnie. Oh, there as well.
Yes, thank you.
No widzę drugą mańkę tam. Trzeba uważać na przejściach dla pieszych, bo coś takiego jak przepuszczanie pieszych to tu raczej nie istnieje. No i legendarne góry. Mietki. A tutaj jest terminal wpływowy, czy granica. Tutaj przypływają ludzie z Korfu i odpływają.
A tu nasza bryka, jutro to odbieramy. Taką małą pchłę, ale trzeba budżetowo podejść do tematu, a paliwo jest tu cholernie drogie, bo dychek wychodzi. Tu jest drożej niż w Polsce. Idziemy zobaczyć tą klimatyczną knajpkę. Tutaj jest nasza piekarnia, ale już jest nieczynna. No, kupujemy burki, do tego ajwar i tak też Albańczycy jadają śniadanie. To jest Mietek ze zdjęcia na tych starych tablicach albańskich. Parę. No, tu koło nas jest fajny market taki właśnie. No. Ja to nie wiem, czy to są ruiny antyczne, czy pozostałość po albańska myśl techniczna. Pięknie. Motor z wózkiem, z rowerem i z różnymi innymi pniami.
Jest Mietek. Tu nie dokończyli, zaczęli budować, nie dokończyli. No i to takie albańskie klimaty właśnie. Już chyba nie jeden spadał. <laughs> Ale palma wyrosła. No.
So, three people.
Mhm. To jest taki Manhattan, tak? <laughs>
No, można tak powiedzieć, bo banki same.
Tak, to Manhattan taki sarandowy. Kawki wszędzie, ciasteczka, butiki. Znaczy butikowe. I te Krysztina to też widzę tu często. Tu jest hotel Krysztina. Ale zobacz, jaka rudera tu stoi. To w centrum.
To nie jest
Że się nikt za to nie zabrał jeszcze, to jakiś hit. Chyba że ktoś nie chce sprzedać.
Podejrzewam, że to jest knajpa.
Jest bunkier. Proszę.
Faktycznie, a my przecież codziennie tędy przejeżdżaliśmy.
No. Nikt nie widział, że tutaj jest taki piękny bunkierek. Heh. Zobacz, tam jeszcze jakieś tablice pamiątkowe są. Czekaj, ja obejdę. Na pamiątkę do środka. Tu nie wziąłem lampy, cholera, ale... Jakieś kable telefoniczne, coś tam jeszcze wiszą, ale widać, że to zdewastowane już. Nikt za tym nie tęskni.
A on jest tak.
Tak, tak. To jest lampa. I krótka historia jest, ale A, bo to można iść dalej, tylko że to jest zamknięte, zobacz. Od 67 roku budowali bunkry do 85. W całym kraju. A to tam dalej szło gdzieś, pewnie teraz tam gdzieś zamknięte, gdzieś jak hotel. O, ale nie działają te fontanny. W ogóle miejskie nie działają. Szkoda.
Chodzi o oszczędność wody.
No cholera wie. Czy z oszczędności, czy co?
A może są po prostu zepsute.
Tu czy tu idziemy?
No możemy tu.
Ja myślę, że tu siedzą stare szpice ze SBC i obserwują nadal. Przecież ich tu też nikt nie skasował według tej książki.
Nie, nie, to się nikt z nimi nie rozliczał. Zresztą w tym reportażu tam ten dziadek jeden mówił, że teraz pije z tym, który na niego donosił.
Nie. Tak. Dobra. Tu musimy tylko przejść przez to super skrzyżowanie i będzie gitara. O, i tu mamy te ruiny. O, i mozaiki są. Tylko nie widzę żadnych tabliczek z legendą, a tam można wejść sobie na tą teren. Do tego parku mini archeologicznego, to zobaczymy. Na razie widzę akcję dokarmiania mruczków. Jakiś mały mrucz je. To nie ma co go płoszyć. On tam michę robi właśnie.
No takie miejsce właśnie, żeby Miejskie zwierzaczki wykarmić, bo
Ja mówię mozaiki, a to banery są ze zdjęciami mozaiki. No ale zostawili taki fragment
no to będzie trzeba iść do Tirana tam najlepiej.
zabudowań. Tak by mogli to...
Zagraniczne mogą nie chcieć.
Tak. Nie strasz mruczka. No widzisz, to jakieś domostwa zostały i zachowali to, ogrodzili, żeby tego dewelopecja nie wykupiła i kolejnego hotelu nie wybudowała. Albo restauracja. Inna restauracja, zobacz. Fajny domek taki, no, w stylu kolonialnym rzeczywiście.
Jezus, minaret
O kurde. A tam plac jakiś był, to może to tam wcześniej kawałek.
Skręćmy w tę przecznicę.
No dobra. A jest pani z tą grillowaną kukurydzą. Ona codziennie tu stoi. W głównym deptaczku. Tutaj mamy recykling, bo postawili kosze na butelki te PET. Więc trzeba tutaj też dawać przykład i idziemy wyrzucić.
Szkoda tylko, że takich pojemników naliczyłam w Sarandzie jak na razie dwa, więc jest to wyprawa z butelkami.
Ma początek, ale dobre, że się dzieje. Idziemy zobaczyć, co pani tutaj ma na tym grillu. Może. Opa. A tu jest ta publiczna plaża.
Jedna z dwóch.
Darmóweczka, tylko tu jest ta mniejsza, nie?
Tam jest terminal w tle, a tutaj jest ta mniejsza troszeczkę. Publiczna plaża, zaraz tam dalej jest ta duża. No ale już tutaj siedzieliśmy i popołudniami fajnie, bo miejscowi się schodzą. Więc można podpatrzeć, co oni tam sobie tutaj chrupią, jedzą, jak się bawią.
My możemy bliżej.
Ten deptak jakoś chyba tam niedawno oddali, nie? To jest w pandemii go tutaj kończyli, jak widzieliśmy w internecie.
Tak mi się wydaje, że to jest zupełnie świeża sprawa.
Świeża inwestycja.
Kwestia może 2 lat. Bardzo przyjemne miejsce.
To młody tu Polak w Albanii hasał z kamerą, jak oni to układali jeszcze. To była pandemia. O, uwaga, hop. O, licencję chyba sprawdzają.
Broń. Bo to jest może straż miejska.
Albo to policja może tu kontroluje, nie wiem.
Panowie nie mieli napisane policja, ale mieli takie mundury.
Aha.
Coś w rodzaju naszej straży miejskiej.
Aha. Jak zrobimy panoramkę. To wszędzie, gdzie się da, to są knajpki powciskane, nawet na kilka stolików. A najfajniejsze te są w pierwszej linii brzegowej. Z dostępem do plaży.
Tak, to nie oznacza, że jest pyszne jedzenie i dobre ceny.
No tak. Bo już doświadczenia są, że nie do końca.
Odkryliśmy fantastyczną knajpkę. Myślę, że podamy jej nazwę, bo w tej chwili zapomniałam. Ale naprawdę ceny są przystępne, porcje są bardzo duże. Bardzo miła obsługa, tak.
I miła obsługa. I się uczą polskiego. A tutaj pozostałości ruin. I w oddali kraken z bieleni.
Tam to wejście.
Bulwar Palmowy. Hasan Taksini. Jacyś bohaterowie. Zapewne. A te schodki tutaj donikąd. Chyba do skoków są, albo coś tu miało być. Albo takie zrobili do skakania i...
A, przepraszam, ja wiem, po co są, bo tu chyba przypływa kraken.
Czekaj, młody jakiś tam. A, no może. Czekaj, bo młody pociśnie do wody teraz. No to jak tutaj podpływają krakeny, to musi być głęboko. Poszedł. Ale fontanna dalej nie jest czynna. Musimy ją zobaczyć w ogóle, jak to wygląda. Bo to otwarte rybki. Gdzie? A no widzisz, i się musiał tamten przepełnić już. Rybki muszę, tylko szkoda, że nie działa. No ale tutaj w pobliżu deptaku i tak dalej na plaży butelek nie widać, więc już tak się uczą i wrzucają tutaj do pojemnika, więc dobrze, bo do tej pory Albania, no tak niestety, ale słynęła z takiego syfu dookoła i nie jest to przyjemne, no jeszcze gdzieniegdzie widać, to jest dosyć dużo tego, ale miejmy nadzieję, że się to zmieni. A tymi statkami można wieczorami sobie za 5 eurasa wypłynąć tutaj w rejs dookoła.
Ludzie zaczynają, wiesz, narzekać, że oszczędzę tam tam.
Gdzie jest ten hotel? Diamond czy Panorama? Diamond chyba, tak?
Nie wiem.
Czekaj, my jedziemy prosto, bo tu żeśmy skręcali, była lipa.
Nie, nie prosto, prosto. No.
No.
Za 150 metrów skręć w lewo.
Tu mamy skręcić.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
No i tu do nabrzeża i... Czekaj, bo my jeszcze na sam dół mamy wjechać.
Na dół, na dół. Mhm. I tu mamy stop.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Dobra. A ten sobie na zakręcie postawił i szczęśliwy. Jest, zobacz.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Szczęśliwe otwarcie, szpar. I się reklamują nawet.
To się ja już to zauważyłam, tylko że jakoś nie spieszy mi się z tym otwarciem.
Czekaj, bo tu nikt nie wie na tym rondzie, kto tu ma pierwszeństwo, więc...
Mhm. Uważaj na pieski.
I uwaga na schody. No i dobra, jesteśmy na miejscu.